Katarzyna Mechtylda de Bar. Eucharystia, moja miłość. Wstęp. Jak uwielbiać Boga? Jak odpowiedzieć na Jego nieskończoną miłość? Jak wynagrodzić Mu obojętność i pogardę, której doznaje od swoich uwikłanych w grzech stworzeń? Od najmłodszych lat wrażliwe serce Katarzyny de Bar, wyczulone szczególnie na misterium Eucharystii, poszukiwało sposobów uczczenia tej wielkiej tajemnicy. Urodzona 31 grudnia 1614 roku w Lotaryngii, w pobożnej rodzinie mieszczańskiej, obdarzona licznymi darami naturalnymi i nadprzyrodzonymi, pragnie cała poświęcić się dla Boga i Jego chwały. Życie nie oszczędzi jej trudnych prób. Przedwczesna śmierć mamy, okrucieństwa wojny trzydziestoletniej wraz z jej konsekwencjami, głodem i zarazą. W takim tyglu kształtuje się charakter przyszłej przełożonej i założycielki Instytutu Benedyktynek od Nieustającej Adoracji Najświętszego Sakramentu. Matka Mechtylda od Najświętszego Sakramentu, takie imię zakonne przyjęła, obficie czerpie z duchowych tradycji zakonu benedyktyńskiego, który w XVII-wiecznej Francji przeżywa swój renesans. Zresztą cały ten wiek, zwany złotym wiekiem duchowości francuskiej, charakteryzuje się ożywieniem gorliwości wśród zakonników, kleru i świeckich. Są to piękne owoce Soboru Trydenckiego, który w minionym stuleciu zmierzył się z błędami protestantyzmu i dał nowy impuls do odrodzenia Kościoła. Matka Mechtylda będzie wzrastać w tym duchowym klimacie, wzbogacając go jednak o swoje indywidualne, cenne doświadczenia. W swoich pismach oraz bardzo bogatej korespondencji przekaże doktrynę solidną i piękną, która karmić będzie jej duchowe dzieci, tak zakonnice, jak i świeckich, przez kilka stuleci, aż do dnia dzisiejszego. Prezentowany tomik zawiera fragmenty tekstów Katarzyny de Bar, które zostały pogrupowane tematycznie. W części pierwszej ukazane są wskazania dla życia chrześcijańskiego ukierunkowanego szczególnie na tajemnicę Eucharystii, czyli charyzmat Instytutu. Druga część to jakby mały rok liturgiczny, konferencje założycielki lub listy pisane z okazji świąt i uroczystości Pana Jezusa, Matki Bożej, Świętych. Również tutaj można z łatwością zauważyć, jak ich autorka powraca wciąż do Eucharystii i jak w jej świetle odczytuje całą resztę. Na końcu zamieszczone zostały wybrane listy do klasztoru warszawskiego, pierwszej fundacji zagranicznej, która powstała jeszcze za życia Matki Mechtyldy.